Witam serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Tak jak zapowiadałem w poprzednim, do dzisiejszego odcinka przygotowałem I Love You Big Cash. Zainspirował mnie widz, który wygrał stóweczkę. Jak widać, można wygrać. Kupiłem dwie zdrapki, jedna była pusta, w drugiej mamy już napis cash, więc coś jest. Postanowiłem więcej nie kupować tej zdrapki, dlatego żeby nie wykupywać pustaków, a kupuję ostatnio w jednym miejscu. Dodatkowo mam jeszcze dwie ekstra linie. Zaczniemy sobie od ekstra linii. Ekstralinia z numerem dwunastym. Może troszeczkę przybliżę. O, za dużo oczywiście. O, niech będzie tak. Tu mamy utworzoną już jedną linię. Otwierają nam klapki, z tego co pamiętam. Tak, klapki. W tym miejscu, więc dodrapuję te klapki. Mamy jeszcze dwa symbole. Mam nadzieję, że w tym odcinku się uda wygrać więcej niż w poprzednim. Mam na myśli zwrotów oczywiście, tak, no bo dziesięć złotych to tyle samo by było, tak, jak zwrot. Dobra. I kolejny symbol to symbol kraba. Czy mamy kraba? Krabik jest. Ok. Ja oczywiście, drogi widzu, dziękuję za subskrypcję i zachęcam do subskrypcji, komentarzy, łapek w górę. Dziękuję. I ostatni symbol to diament. Czy diament nam gdzieś coś robi innego, pozytywnego? Nie robi nam, więc sprawdzimy od razu bez przedłużania wysokość wygranej. dziesięć złotych, więc zbuntowany, zbuntowana ekstralinia. Telenowela, kolejny odcinek. C C C. Dobra, teraz sobie weźmiemy I love you big cash. No szczerze powiem, że liczę na tą zdrapkę. Zobaczymy, co się uda wydrapać. Dobra, drapiemy kolejny symbol, tak, żeby mieć liczbę lub napis. Mamy trzydzieści sześć, czy jest trzydzieści sześć? Nie ma. Kolejny to jest trzynastka. Trzynastki nie ma. Kolejna liczba to dwadzieścia osiem. Nie ma. jedenaście, nie, czternaście również nie ma. dwadzieścia sześć nie. dwadzieścia dziewięć też nie. No to chyba, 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 niestety będzie jedna, ale może gruba ryba. pięćdziesiąt jeden i siedemnaście. Dobra, zdrapkę mówiłem z numerem dwunastym, to mówię teraz, że z numerem dwunastym. I co tu mamy? dziesięć złotych. No, no trudno. Trudno. Tu mamy P.
I P. No to trzy razy P pewnie to są. To jest dziesięć złotych i została nam jeszcze jedna zdrapka extralinie z numerem dziesiątym. Tutaj też już mamy utworzoną jedną linię. A co tutaj nam otwierało? Nie pamiętam, powiem szczerze. Gdzieś mamy zaznaczony krab. Dobra, dodrapuję w takim razie tego kraba i będziemy lecieć dalej. Kolejny symbol to jowejek. Czy jowejek nam coś tutaj daje, otwiera? Nic nam nie otwiera. A ostatni symbol to co to będzie? Może będzie łódź, to by było super. A mamy serduszko. Czy serduszko gdzieś coś nam robi jeszcze? Obawiam się, że nie. Okej, dobra, no to bez przedłużania <clears throat> sprawdzam, co tutaj mamy. Również dziesięć złotych. Dobra, no to tyle w takim razie. Co się udało wygrać? To tutaj mamy. Ja Ci, drogi widzu, dziękuję za dzisiejsze oglądanie mojego odcinka. Zachęcam do subskrypcji. I co, słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć.